Cześć! Przed chwilą była piękna, ładna pogoda, słoneczna, a tu nagle śnieg mi przypruszył naleśnika. No okej. Dzisiaj opowiem trochę o tym samochodzie. Jest dosyć ciekawy i unikalny. Nie jest to nic innego jak Smart Roadster w wersji coupé, czyli takiej z napompowanym bagażnikiem, złośliwie nazywanych przez niektórych jako wersja kombi. Za chwilę pokażę Wam, czym się różni od zwykłej. A to jest najbardziej popularna wersja nadwozia, jeśli chodzi o bagażnik. Ale na początku kilka słów na temat historii w ogóle powstania tego samochodu. Mianowicie na początku lat osiemdziesiątych Nicolas Hayek, właściciel firmy Swatch, nie wiem, czy on dokładnie przeprowadził te badania, czy spotkał się z pewnymi badaniami, że w dużych aglomeracjach miejskich główna część przelotów samochodami odbywa się wyłącznie z kierowcą bądź ewentualnie z jednym pasażerem. Natomiast trzy bądź cztery osoby bardzo rzadko kiedy podróżują w takim cyklu praca-dom, praca-dom. W związku z tym człowiek ten wpadł na pomysł marketingowy, aby stworzyć samochód, który będzie dla dwóch osób. Tak też powstała koncepcja Smarta fortwo. To jest akurat wersja poliftowa. Mianowicie dużo czasu zajęło, zanim człowiek ten znalazł inwestora, który chciałby w ogóle współpracować z nim i stworzyć taką markę. I trwało to kilka lat. Pierwszy w ogóle projekt Smarta fortwo powstał, z tego co pamiętam, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i wyglądało to mniej więcej jak skrócone Tico o pół metra. Taka wersja dwuosobowa. Jeżeli znajdę w necie ten prototyp, to podrzucę za chwilę. Początki, jak widać, były mocno kanciaste. W końcu udało mu się dogadać z Mercedesem, ale podejrzewam, że zarząd był mocno podzielony na temat zdań, czy ma to sens, czy nie, i doszli do wniosku, że nie będą tego sprzedawać pod logiem Mercedesa, tylko została stworzona oddzielna marka M C C Micro Compact Car. I była, były te samochody produkowane w, tuż za granicą Niemiec, na terenie Francji, dlatego też na tabliczce znamionowej widnieje napis Made in France, no ale jest to w fabryce Mercedesa. Samochód posiada wiele elementów wyprodukowanych w Polsce, jak przełączniki świateł, alternatory i tam wiele, wiele innych rzeczy. Na niektórych elementach nawet spotykałem informacje, że są wyprodukowane we wschodniej Afryce. Jeśli chodzi o badania, o których wspomniałem wcześniej, no to głównym założeniem było to, żeby przemieścić dwie osoby, ale nie tylko ten aspekt był tutaj istotny. Mianowicie chodziło o to, Nicolas zauważył, że w dużych miastach już zaczyna brakować miejsc parkingowych w osiemdziesiątych latach. Wyobraźcie sobie, a co jest teraz? To było przecież czterdzieści lat temu.
to stwierdził, że idealnym rozwiązaniem byłby samochód, który jest w stanie zmieścić się na szerokości miejsca parkingowego, czyli będzie nie dłuższy niż dwa i pół metra. Dlatego też powstała wers- pierwsza wersja Smarta fortwo, czyli model czterysta pięćdziesiąt, który mierzy sobie dwieście czterdzieści siedem centymetrów długości. Już model czterysta pięćdziesiąt jeden, czyli ten, który został wyprodukowany w dwa tysiące siódmym roku, jest o kilka centymetrów dłuższy, ale dalej to nie robi jakiejś różnicy. Natomiast w dwa tysiące trzecim roku, i to już podejrzewam była koncepcja Mercedesa, ponieważ Smart fortwo, ten, który był znany do roku dwa tysiące drugiego, cieszył się tak dużą popularnością, że postanowili oni poszerzyć gamę o między innymi Smarta fortwo, jak i o Smarta fortwo, czyli czteroosobowego. Jeśli chodzi o fortwo, no to została wykorzystana płyta podłogowa od Mitsubishi Colt, ale tam oczywiście zmodyfikowana po swojemu. Zresztą tam jest Roadster, był to projekt taki typowo indywidualny. Tutaj nic nie zostało zaczerpnięte z innych samochodów, natomiast bardzo wiele elementów znajduje się tutaj wewnątrz wykorzystanych ze Smarta fortwo. Nie pamiętam wymiarów tego samochodu, natomiast za chwilę sobie zobaczę i podam Wam później, może pod koniec filmu albo coś tam napiszę. Natomiast co jest unikalne w tym samochodzie? Wysokość tyłka kierowcy od podłoża. To jest po prostu gokart. Już nie wspomnę, że wysokość dachu to jest gdzieś na wysokości mojego brzucha, a nie należę do bardzo wysokich osób. Mam mniej niż metr osiemdziesiąt, więc nawet jeżeli ktoś już ma koło metra osiemdziesięciu, nie wspomnę o wyższych osobach, to musi, zresztą nawet każdy, nawet jak ktoś ma metr pięćdziesiąt, to musi nauczyć się wsiadać do tego samochodu. To nie wygląda tak jak w normalnym, standardowym samochodzie. Po prostu pierwsze próby wejścia do wnętrza kończą się obiciem dynki. To jest po prostu standard. Tu trzeba się po prostu nauczyć. Ale jak już jesteśmy w środku, to wrażenie są, wrażenie jest naprawdę genialne, ponieważ samochód jest no jakby dopasowany do kierowcy. To jest coś zupełnie innego. Ta wersja akurat jest taka troszkę bardziej wypasiona, bo te pierwsze, najtańsze wersje, znaczy pierwsze, to nie ma znaczenia, czy pierwsze, czy, czy ostatnie, ale wersja taka najbardziej uboga posiadała silnik sześćdziesięciojednokonny, czyli dosłownie zespół napędowy wyrwany tak całkowicie bez żadnych modyfikacji ze zwykłego Smarta fortwo. No i taka, powiedzmy, no była, były tam... Ej, białas, nie wchodź mi tutaj. Były to... Miały te wersje, wers-, fotele materiałowe, taka po prostu zwykła tanizna. No tu jest wersja taka bardziej wypasiona, czyli skóra, która jest podgrzewana. Tam z przodu mamy panel do podgrzewania. Do, wyposażeniem dodatkowym są dwa dodatkowe zegary na środku. To nie jest standard, to jest opcja.
No i też, no niestety, Mercedes tak ma, że za każdą, każdy detal to jest dodatek. No taka wersja surowa, podstawowa pewnie nie miała skóry, nie miała grzanych krzeseł. Te dwa zegarki to są inform-, to są, one mówią nam o ciśnieniu doładowania oraz o temperaturze silnika, ponieważ zegar nie jest wyposażony, nie jest wyposażony w temp-, w, we wskaźnik temperatury. No co jest tutaj moim zdaniem bardzo dużą wadą, że nie ma tego wewnątrz na blacie, a trzeba dokupić dodatkowy zegar, żeby dowiedzieć się, co się dzieje na przykład z termostatem, bo tutaj standardową usterką jest niedogrzanie w wyniku usterki termostatu. To jest po prostu typowe. Tutaj jako dodatek są łopatki na kierownicy, czyli zmiana biegów na kierownicy, kierownica trójramienna. Ta, ten bajer również występował w Smarcie fortwo, ale dopiero, chociaż nie, no wersja Brabus miała wcześniej, ale dwuramienną kierownicę z łopatkami. Natomiast taka trójramienna pojawiła się w dwa tysiące trzecim roku w Smarcie fortwo, czyli kierownica i poduszka jest identyczna jak w zwykłym standardowym Smarcie. Natomiast inne elementy wnętrza już pochodzą typowo od Roadstera. I teraz jeżeli ktoś chciałby taki samochód kupić uszkodzony, na przykład po, lekki, po lekkim wypadku, gdzie jest odpalona poduszka pasażera, no to niestety tutaj mam złą wiadomość, bo poduszka pasażera, jak i pasy, ponieważ pasy wyglądają zewnętrznie identycznie jak w Smarcie fortwo, lecz są zamocowane pod innym kątem i po prostu nie będą się odwijały w momencie, kiedy wykorzystamy pas od Smarta fortwo. I taki zestaw, poducha pasażera plus pasy, to jest wydatek już jakiś czas temu było około dwa tysiące złotych. W tej chwili myślę, że ciut więcej, z racji, że tych samochodów naprawdę jest niedużo na ogłoszeniach, ich ceny rosną i dzisiaj jak spojrzałem sobie na oferty sprzedaży tego samochodu, no to znalazłem tylko osiem egzemplarzy na znanym portalu. Może gdzieś tam na innych będzie więcej, natomiast już nie szukałem na jakichś tam bezpłatnych. Karoseria, jak widać, jest no, zupełnie inna niż w fortwo. To nie ma tutaj żadnego elementu, który byłby kompatybilny. Jedynie co, przednie zawieszenie jest praktycznie takie samo. Jedyna różnica to sprężyna jest grubsza, amortyzator taki jak fortwo, klocki jak fortwo, zacisk jak fortwo, zwrotnica, wahacz, sworznie, końcówka drążka, magiel jest inny, ale z kolei drążki są identyczne jak fortwo. Belka na, zawieszeniowa, czyli, czyli taki element metalowy łączący dwa wahacze z karoserią, tutaj również jest inna. No czyli tak, mamy trzy inne elementy, jak sprężyna, magiel i belka. Pozostałe elementy, które po prostu są zwykłymi elementami eksploatacyjnymi, które się zużywają, są typowo dostępne, tanie i naprawdę nie ma z tym żadnego problemu eksploatacyjnego. Problemy się zaczynają w momencie, kiedy pojawia się jakaś stłuczka.
Jeszcze jakieś graty można kupić do tego, no ale wiadomo, że to odpowiednio już zaczyna kosztować. W ogóle te samochody kiedyś miały taki dołek cenowy, gdzie ja kilka lat temu byłem w stanie zlokalizować egzemplarz w granicach sześciu do ośmiu tysięcy złotych. No nie jakiś tam w super stanie, no ale dało się za tyle kupić. W tej chwili widzę, że najtańszy egzemplarz oscyluje około dwunastu tysięcy złotych i cena raczej będzie rosła, ponieważ jest to samochód unikalny. Tego jest coraz mniej. Ten dodatkowo jest wyposażony w twardy dach, bo standardowy jest materiałowy i wtedy ten element, czyli słupek tutaj jest blaszany, można go sobie wypiąć po złożeniu dachu. Ta wersja posiada nie dość, że dach szmaciany, który jest automatycznie, znaczy automatycznie za pomocą silnika z przekładnią i linek sobie wjeżdża tutaj. Oczywiście pewnie kolega, który jest właścicielem tego samochodu, słupki ma w domu, bo nie ma ich akurat w samochodzie, więc trzeba wymontować dach plastikowy, który powoduje, że samochód ma nadwozie no typowo zamknięte i tam jakby nic się nie dzieje z tym dachem materiałowym. Na zimę super sprawa. No i wtedy jest, powiedzmy sobie, nam taka targa z możliwością, no targa, tak, tak można to nazwać. Więc ten plastik, czyli plastikowy dach jest unikalny i to jest bardzo drogie. Więc ja kiedyś kupiłem Roadstera z powodu właśnie tego dachu. Czy ta tylna wersja karoserii Wam się podoba, czy nie, no to już jest kwestia unikalna. Mi osobiście podoba się bardziej wersja standardowa, czyli bez szklanego bagażnika i szyb. Ta wersja, czyli coupé, jest bardzo specyficzna, jeśli chodzi o serwis, bo to jest jeden z niewielu samochodów na świecie, jeżeli nie jedyny, gdzie aby dostać się do świec w silniku, należy wymontować tylne szyby, bo inaczej nie da się zdjąć całego tego tyłka plastikowego. No tak sobie tutaj wymyślili. Ten egzemplarz oczywiście też tutaj przyjechał do mnie na pewien serwis, mianowicie wykończyła się skrzynia biegów, więc coś tutaj trzeba będzie grzebnąć przy tym. No w tym filmie nie będę tego zamieszczał, zresztą nie wiem, czy w ogóle to ma sens, aby coś tutaj, jakieś tam bardzo drobiazgowe szczegóły techniczne jeszcze zamieszczać serwisu tego. No serwis jest niemalże identyczny jak fortwo, tym bardziej, że tylny, tylne zawieszenie, czyli zespół napędowy, poza inną wersją silnika, która jest na przykład w osiemdziesiąt dwa i sto jeden koni, od tego, co się znajduje w Smarcie fortwo, czyli takiej tej popularnej czterysta pięćdziesiątce, to nic więcej się nie różni, czyli są te same sprężyny, te same zawieszenie, amortyzatory, hamulce, dokładnie wszystko to samo. Więc znowuż z tyłu mamy typowe elementy eksploatacyjne dostępne no w prawie że każdym sklepie motoryzacyjnym. Także pod tym względem nie ma tutaj żadnego stresu, kupując takie auto. A uważam, że warto. Jeżeli ktoś miałby taki pomysł, aby posiadać taki samochód w swojej kolekcji, no to jego wartość będzie rosła, a nie malała. Ciekawostką jest też to, że dźwignia do otwierania Pokrywy bagażnika, jednocześnie maski samochodu znajduje się w schowku. Czyli ponieważ silnik jest z tyłu, to tutaj mamy bagażnik. Jak to otworzyć? O tak. A w bagażniku mamy zestaw serwisowy, czyli sprzęgło, skrzynię, olej. Nie będę teraz wyciągał tego, ponieważ jest to zapakowane klamotami. Natomiast miska, którą tutaj widać, jest wyciągana. A pod tym przetłoczeniem znajduje się akumulator. Teraz otworzymy sobie pokrywę silnika. Znaczy najpierw bagażnik. Pokrywa silnika to za chwilę. No bo jak w każdym sportowym samochodzie silnik znajduje się z tyłu. O, tutaj jest ten dach szmaciany, zwinięty. Dobrze, wyjmę to na zewnątrz na razie. Pokrywa silnika identyczna jak Fortu. Silnik tak jak widać. Jak w zwykłym Smarcie. Różnica jest tylko taka, że zbiornik wyrównawczy znajduje się w tylnej części, czyli tutaj, a nie z przodu. No i tutaj jest trochę lepiej rozwiązane odpowietrzanie silnika, układu chłodzenia, z racji, że zbiornik wyrównawczy jest w tylnej części. Natomiast tam trzeba odpowietrzyć chłodnicę z przodu, ale to już jest znacznie łatwiejsze niż odpowietrzanie tego układu jak w, w Smarcie fortwo, czyli w czterysta pięćdziesiąt. Czyli gdyby nie szmaciany dach wewnątrz bagażnika, to naprawdę byłoby tutaj sporo miejsca na różne gadżety, bądź na po prostu torby, żeby gdzieś wybrać się tym na wycieczkę. Najbardziej charakterystyczna felga dla Roadstera. Na Wikipedii znajdziecie dużo szczegółowych danych. Tutaj między innymi można przeczytać, że wysokość to jest zaledwie niecałe sto dwadzieścia centymetrów. To jest naprawdę niewiele. Zresztą wystarczy, że rozwiniecie sobie centymetr od ziemi do tej wartości i sami się przekonacie, że to jest po prostu płaski naleśnik. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba ten samochód i czy interesuje Was, abym w jakimś tam kolejnym filmie opisał, co będę w nim naprawiał. Na razie to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!